Obsługując zawory TBV-C oraz TBV-CM, warto pamiętać o następujących czynnościach. W pierwszej kolejności należy zweryfikować poprawność montażu. W tym celu sprawdź warunek zachowania odcinków prostych 5 średnic przed i 2 średnice za zaworem. Zweryfikuj zgodność kierunku przepływu czynnika ze strzałką widoczną na korpusie. Skontroluj typ, model, wielkość i przepustowość zaworu. Dane te zamieszczone są na pierścieniu. Możliwe modele to TBV-C lub TBV-CM. Średnice w zakresie DN15, DN20 i DN25 oraz przepustowość Normal Flow oraz Low Flow. Jeżeli zawór nie został uzbrojony w siłownik, widoczny na nim kapturek może posłużyć jako element odcinający przepływ. Wystarczy dokręcić kapturek zgodnie z ruchem wskazówek zegara. W celu wykonania nastawy należy zdemontować kapturek, a w jego miejsce nasadzić klucz nastawny o numerze katalogowym 52 133 100. Osadzenie klucza pasuje w jednej pozycji i fabrycznie jest to nastawa 10. Jest ona wskazywana przez wytłoczony ząbek na korpusie, widoczny przy króćcu pomiarowym. Wartość cyfry na kluczyku w linii ząbka informuje o bieżącej nastawie zaworu. W celu zmiany nastawy należy obrócić kluczyk tak, aby w linii ząbka znalazła się wartość żądanej nastawy, np. nastawa 9. Do weryfikacji poprawności przepływu przy wykonanej nastawie należy wykorzystać urządzenie pomiarowe TEAScope. W tym celu odkręć kapturki na króćcach i wprowadź igły pomiarowe do pozycji zazębienia zawleczek za gwint. Wprowadzając igły, zachowaj zgodność oznaczeń kolorystycznych złączy TEAScope i króćców na zaworze. W komputerze TEAScope wybierz funkcję pomiar przepływu. Szybki pomiar. Wprowadź typ, model i rozmiar zaworu. Wpisz nastawę zgodną z ustawieniem zaworu. Kliknij pomiar.
Po zakończeniu kalibracji urządzenie wyświetli spadek ciśnienia na zaworze oraz rzeczywisty przepływ. Po wprowadzeniu wartości oczekiwanej komputer poda w procentach zbieżność wartości wymaganej i mierzonej. Jeśli procent wartości mierzonej i oczekiwanej nas satysfakcjonuje, wyniki pomiaru można zapisać w pamięci urządzenia, nadając oznaczenie. W sytuacji, gdy przepływ oczekiwany jest inny niż mierzony, a odchyłka przekracza akceptowany poziom, należy dokonać korekty nastawy zaworu. Możliwa jest ręczna metoda kolejnych przybliżeń. Pamiętaj, aby po każdej zmianie nastawy na zaworze dokonać także zmiany nastawy w komputerze. Każdy z wyników można w dowolnym momencie zapisać w pamięci urządzenia. Wszelkie zapisane pomiary są dostępne w podglądzie oraz można je wyeksportować z wykorzystaniem programu HiSelect do formatu PDF lub Excel w celu uzyskania kompletnego protokołu z pomiarów. Po zakończonym pomiarze należy zakręcić kapturki na króćcach pomiarowych. W miejscu kluczyka możemy lekko nakręcić kapturek osłonowy lub zamontować siłownik, jeśli poza równoważeniem zawór pełni funkcję regulacyjną.